Error 404 to przerażający mod, który dodaje do gry postać, która cały czas mnie śledzi, atakuje oraz niszczy świat, usuwając tekstury z bloków. A ja postanowiłem, że chcę poznać ten świat i dowiedzieć się, kto za tym wszystkim stoi. Moi drodzy, jesteśmy w przerażającym miejscu. Jestem sam, a w tym świecie żyje pewien kumpel, który jest błędem. Tak. Nie obrażając go, jest błędem, dokładnie. I ja się boję. Ja nie wiem, co ja tu mogę spotkać, co on planuje. Wiem, że kolega nie jest miło nastawiony, także musimy sobie przygotować po prostu jakieś temki, zaczniemy koniecznie od tego. Nie ma co chyba tutaj przedłużać. Zróbmy sobie jakieś jeszcze kamienne itemki i lecimy szukać jakiejś wioseczki, żeby w razie w jak kumpel mnie znajdzie, to ja mam wtedy jakieś jedzenie, bo bez jedzenia to ja średnio co zrobię, cokolwiek, tak szczerze. I robimy sobie itemki i będzie można zaraz wyruszać. Zróbmy sobie kilof, zróbmy sobie siekierę, zróbmy sobie mieczyk. Na ten moment nic więcej nie potrzebujemy. Nie wiem, kiedy on się respi, w jakich momentach. Nie chciałbym, żeby teraz się zrespił. Tak szczerze, chciałbym, żeby na spokojnie rozpocząć, żeby tak, nie tak nagle, że siema kumpel. Nie, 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 ja bym tak nie chciał, bo ja się boję. No i wyruszyłem na zwiedzanie tego świata. Mamy tutaj stone'a, więc sobie pokopiemy i zrobimy sobie piecyk. Ja węgla nie mam, tak szczerze. <gasps> Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Ej, dobra, co to było? A ty się możesz uspokoić? Ja pierdziu. Ty, zawał. Weźmy sobie ten piecyk i idziemy szukać jakiegoś węgla. Ja pierdziu, ty no. Zawał. Ale nic się chyba nie pojawiło. Tak mi się wyda... Co jest? Co jest z tym Endermanem? Czemu masz zielone oczy? What? Nie, nie, nie wiem. O, już mi się sprint kończy. Dobra, musimy sobie poradzić z tym drewnem naszym, które mamy po prostu. Okej. Zbieramy sobie więcej drewna. Pytanie, co to był za dźwięk, że to takiego jakby błędu? Czyli pasowałoby, że to jest on. No, gram tyle w Minecrafta, takich dźwięków nigdy nie słyszałem, więc to ewidentnie musi być on. Nic dziwnego, podejrzanego wokół mnie się nie dzieje, oprócz tego jednego Endermana, ale to chyba w sumie normalne. Weźmy więcej sobie tego jedzonka przepalmy. Czy tu coś wokół się dzieje? Dobra, mamy troszkę jedzonka, tyle mi w sumie wystarczy, nie potrzebuję więcej. I możemy zacząć czegoś szukać. Jakieś wioski, no ja tą wioskę miałem znaleźć, a wioski jak nie ma, tak nie ma. Nie wiem, czuję jakiś niepokój. Mam wrażenie, że zaraz gdzieś mi wyskoczy. Na samym dźwięku się nie skończy. I po czasie udało mi się znaleźć to, czego szukałem, czyli wioskę. Hej, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Gdzie ty jesteś? Chciałem powiedzieć, że jakąś wioskę znalazłem. Co to było? Czemu mi teraz zgasił światło jakby? Kumpel. O, dobra, mam jakieś te. Zbroję jakąś. Z PowerPointa sobie chociaż ustawmy. Będzie git. Ja pierdziu, ty! What was that? Co jest? Co jest? Co jest? Ej, dobra, dobra, uspokój się. Uspokój się. Co ty chcesz ode mnie?
Ej, dobra. Co on ode mnie chce? On się pojawia jakby i glitchuje mi coś. Nie wiem, dobra. Wiecie co? Wywalone w niego. Dobra, weźmy sobie motyką, zbierzmy to. Pięknie, kulturalnie. Jeszcze jakiś achievement dostałem, że what was that? Coś takiego było? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. No ale on nie jest jakiś taki agresywny, co nie? Przynajmniej tak bym go ocenił na pierwszy rzut oka. Jest sobie, bo jest. A żeby coś więcej robił? Na ten moment nic nie robi. Nie krakajmy tylko. Dobra, ej, dobra. Gdzie jesteś? Ej, posrany jest ten dźwięk. Ej, dobra, to jest chore jakieś. Czekajcie, muszę wziąć łyka wody. To jest git? Nie ma, nie? Nie ma go chyba. Nie wiem, posrane to jest. Nie, zaczyna mi się nie podobać ten potwór. Chyba my się nie polubimy. Jak on się nawet w dzień pojawia? Myślałem, że on potrzebuje nocy. A on ma wywalone, czy jest dzień, czy noc, on się pojawi. On ma po prostu na mnie wywalone. Co jest? Co jest? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Taki kozak tylko jesteś, potrafisz mi tylko crashować coś? Tak? Wej, daj spokój, proszę cię. Ja muszę sobie tarczę jakąś zrobić, ja nie mam żelaza żadnego. Dobra, bierzemy to i idziemy ten. Do kopalni jakieś. O, to jakieś drzewa mamy duże. Okej. Ale kopalni nie ma, mi potrzebna jest kopalnia. A zauważyliście, że on zaczął się coraz częściej pojawiać? Dziwne, co nie? On jakby tak nabierał pewności. O, jakaś kopalnia? Nie, nic. Tu jest! Ej! Uspokój się! Człowiek na krześle się nie może poprawić. Wygodnie usiąść sobie, a on już straszy. Dajże spokój, proszę cię. Czy to jest żelazo? To nie jest żelazo, to nie? Pewnie, że to nie żelazo. Jak tu moje żelazo? O, idealnie na klatę. Mamy. Świetnie. Cudownie. Zróbmy sobie też jeszcze więcej tych chlebków, bo z chlebkami też jest problem, widzę. Okej, tyle nam powinno ich starczyć. To sobie tutaj zniszczmy pięknie. To wyrzućmy, to wyrzućmy. I wyrzućmy jeszcze to. I możemy wracać do naszej wioski. Jak się nie mylę, powinniśmy pójść gdzieś tam. Tam gdzieś powinna być nasza wioska. Mamy cały secik, jakby nie jest cały żelazny, ale mam nadzieję, że to na niego jak coś w razie W będzie starczyło, że nie ma jakiejś pary w łapie, nie wiadomo jak potężnej. Tak, teraz by mi w nocy wyskoczył, to przecież ja bym wykitował na zawał. Chyba kierunki pomyliłem, bo ja coś kojarzę, że ja to później widziałem. O! Jo, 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 jo! Jezus! Kurna, ty mnie słuchasz? Bo przecież przed chwilą powiedziałem, że jak cię zobaczę w nocy, w sensie jak mnie... Co jest? Ej, ej! Ej! Co jest? Ej, co jest? Bloki! Bloki! O shit! Co ty chcesz ode mnie? Ej! Idź, idź! Idź! Zostaw! Ej, zostaw! Nie! Zostaw! Czemu ty po blokach potrafisz chodzić?
Nie! Nie! No niszcz to! Co to jest? O shit! Co on zrobił mi z pochodnią? What? I to, jak on to przed chwilą zrobił? Przecież on tu skoczył na mnie. To jak to zrobić? Jak to zrobić? Jak to zrobić? Jak to zrobić? Ja muszę stąd zawinąć jakoś. Czekajcie, czy on centralnie za mną idzie? Teraz właśnie sobie przeróbmy w razie co deski. Ja muszę zawinąć do bazy, dobra, zawijam, zawijam. Oh shit. Zniknął? Zniknąłeś? Co? I dobra, to ja tymczasem chcę zobaczyć. Only torch. On mi wyłączył tą pochodnię! Ty chory psychopato, o co ci chodzi? Ej, dobra, ale się wystraszyłem, jak chłop na mnie wskoczył. Myślałem, że ja sobie podbuduję, a chłop na mnie tak. Wywalone w ciebie mam i on się wbiegł na mnie, na górę do mnie. Ej, to było chore jakieś. Ty, ale ja mam wrażenie, że za każdym razem ja jestem jakiś podsłuchiwany, bo to niemożliwe, że ja przed chwilą powiedziałem o tym, że jak ja go zobaczę w nocy, to ja na zawał wykorkuję, po czym on mi się pojawia. Jakby, jaka jest szansa na to? Co jest? Co jest? Kumpel? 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 Tam jesteś? Ej, tu coś poleciało. Gdzie on jest? Mi tam mgła nie pomaga. Nie wiem, to tylko chyba dźwięk był, co nie? Tu wioska jest? To jest ta wioska nasza? To coś się... Tak, to jest wioska chyba nasza. Jezu, w końcu w wiosce. Tak? Tak! Mamy wioskę. O! I mamy kumpla! No, ej, uspokój się, uspokój się, uspokój się, uspokój się. Co ty robisz mi? Zostaw ten blok! <gasps> No co jest? Golem, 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 proszę cię, golem, proszę cię. Co ty robisz mi z blokami? No golem, no i zaj... Dobra, błagam, golem, golem. Golem, golem! Hej, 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 hej. Ej, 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 golem, proszę. Golem, masz go gdzieś? Ej, dobra, uspokój się, proszę cię. O, tak, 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 tak. Golem! Golem go pokonał? Tak szczerze, ja słyszę, że to nie jest koniec. Golem, dziękuję ci. Ale ja słyszę, że pogorszyliśmy sobie sprawę. Ja chcę wiedzieć, co jest z tym blokiem. Error block. Okej. Co jest? Ej! Co jest? Co to jest? What? Co to było? Co to są za moby? Teraz pytanie, jak mi go pomógł pokonać mi golem, to czy on się respi jeszcze? To jest dobre pytanie. Czy się go pozbyliśmy? Szczerze stawiam, że nie. Tylko co on kombinuje z tymi blokami? Czemu mi bloki zamienia w jakiś błąd? I czemu on mi nagle podskoczył przed chwilą? To jak to działa? Czasem on potrafi wskoczyć na byle jaką wysokość, a nagle czasem nie potrafi?
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Ty gdzieś tu... Ja wiem, że gdzieś tu jesteś. Nauczyłem się, że jak dźwięk gdzieś jest, to ty nagle się pojawiasz. Czyli ty jesteś nieśmiertelny. Rozumiem, tak? To ciebie się nie da pozbyć. Jezus, to blok! Pierdziu. Jezus. Zawał, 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 zawał. Ja bym lawy potrzebował, żeby w razie W coś na niego wylać tą lawę. Gdzie tu by mogła być lawa w sumie? Oj! Ej, ej, ej! Kumpel? Co jest? Ej, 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 ej! Ej, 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 uspokój się, uspokój się, uspokój, zostaw mnie! Nie, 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 proszę cię, proszę, proszę cię. Idź, idź! Idź! Daj mi o tak, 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 spadł, spadł gdzieś. Co, spadłeś tam? O, co to jest? Pozbyłem się go? O nie, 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 ta, pozbyłem się go. Ty. Ej, to uciekł. Dobra. Jednak się udało się go jakoś pozbyć. Co ty mi z drzewami zrobiłeś? Ty, czemu? O, ej, co jest? Ty, on mi drzewa zamienił w błąd. Mam ciary, w tym momencie mam ciary. Ja potrzebuję lawy, w razie co ja potrzebuję lawy. A weźmy sobie na chwilę obecną wodę i idziemy po prostu do tej kopalni tam. Także jak słyszymy jego dźwięk, to on gdzieś w pobliżu jest. Dobra, ale kopalnię to ty sam odpuść. Daruj sobie tą kopalnię, no ja chcę tylko lawę sobie zdobyć na ciebie. Ej! Co jest? Co jest? No on gdzieś tutaj jest teraz, tak? Jak wy w tym momencie jeszcze nie macie suba i łapki w górę zostawione, ja nie wiem, jak wy tak możecie. Ten sub jest darmowy, więc błagam was, zostawcie tego suba, bo ja tutaj się poświęcam i no, jest ciężko, jest ciężko. Tu czasem można wykitować. Idziemy po tą lawę, idziemy po tą lawę. Dobra, zróbmy tak, pięknie. Mamy lawę w razie co. Jak on by chciał ze mną walczyć. Ja się boję, że to się skończy totalnie odwrotnie, że ja się tam spalę z tego, a nie on. To możemy w sumie wywalić. Niepotrzebne mi to chciałem powiedzieć. Uspokoisz się? Jakby dasz mi spokój w tej kopalni chociaż? Ja bym chyba zamiast w tej wiosce tutaj kitrać się, ja bym poszukał czegoś po świecie, bo może on jakąś strukturę swoją ma? Ciężko mi stwierdzić, co on by mógł mieć przygotowane. Czy możemy coś stworzyć? Weźmy sobie crafting. Czy możemy jakiś przedmiot stworzyć? Nothing, nothing, nothing. Hej! Co jest? Yo! Gdzie? Gdzieś tu jesteś, ja wiem o tym. Nie wydajesz dźwięku bez sensu, ty gdzieś się pojawiasz. Tylko gdzie? Ja tą lawę muszę mieć przygotowaną w razie W. O, weźmy sobie tak. Cały czas biegałem po świecie, aby może coś znaleźć. Aż tu nagle... Ej, co jest? Jakie hello? O, dzień dobry. <laughs> Co jest? Shut down possible harmful entity. Co ty mi zrobiłeś? Czemu na dole było hello? Co jest?
Ej, czy ja gdzieś jestem? Na stronie moda jest napisane tak. Eksploruj niebo i znajdź komputer, który budzi mózg stojący za tym wszystkim. Okej. A tu zadziała się dziwna rzecz. Tu nagle mi coś wywaliło. Czy to jest jakiś znak? Czy nade mną coś jest? Ja się losowo podbudowałem. Losowo mi się ziomek wywalił. Losowo mi wywalił jakiś błąd. Dobra, raz się żyje. Jak coś, to budujemy się na marne i nic z tego nie będzie. Ja tu nic nie widzę, więc ryzykujemy. No ja aktualnie nic nie widzę przez tą mgłę. Także mam nadzieję, że nie idę na ślepo. I pytanie, czy ten błąd, który wyskoczył mi przed chwilą, to było powiązane z modem? Czy w modzie coś jest, co dziwnego robi mi później z komputerem? Jakby coś się działo dziwnego, będę was o tym informował. Albo może nie zdążę was poinformować? Kto wie. Dobra, gdzie ty jesteś? Ej, ja ewidentnie gdzieś blisko jestem. Tu się to zbyt nasila, ten ziomek. O, ty! Ej, coś jest! Co to jest? Czy mi starczy bloków? Dobra, pytanie, tak szczerze. Co to jest? O, shit! I co, i tutaj gdzieś komputer ma być, tak? Rozumiem? Tak? No, ciekawie. Czy coś jest? Ej, jest komputer jakiś! Czy ja tam na pewno chcę iść? No, mamy też jakieś bloki, tutaj się podbudujmy. Teraz pytanie. Okej. Okay. Wiecie co? Zrobimy tak, skoczmy po tą wodę. Ona gdzieś tutaj była, co nie? Jezus. O, pięknie, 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 pięknie. Weźmy to tam wyżej i wylejmy to centralnie pod tym. W razie W, jakby to się nagle gdzieś zsunęło, zniszczyło pode mną, nie wiem, co to zrobi. Nie wiem, dosłownie nie wiem. Ale ja wolę jednak przeżyć to. I wiecie, tak zaryzykować i wylać tą wodę blisko siebie gdzieś. O, wylejmy coś tutaj, o. Dobra, i teraz skoczmy tu. O, co tu się dzieje? To jest jakaś myszka, jest komputer. Ej, boję się to klikać. To się stało. Jezus, co insert? Co insert? No i tutaj zrobił się problem, bo dosłownie nigdzie nie jest wytłumaczone, skąd mam zdobyć płytę, którą mam tam umieścić. Ten mod ma 670 pobrań. Jedyne co tu wiem, że muszę właśnie eksplorować te nieba, bo tam znajdę jakiś komputer. Komputer znaleźliśmy, tylko nigdzie nie jest wytłumaczone, gdzie ja mam zdobyć płytkę. Więc aby się dowiedzieć, co znajduje się w komputerze, stwierdziłem, że po prostu nadam sobie ową płytkę. To coś gdzieś miałem zdobyć. Gdzie? Nie wiem. Nie. Ktoś stwierdził, że pominie ten fragment. Jakby... Po co komuś tłumaczyć? Nie wiem. Mamy tą płytkę i ja mam ją tu wsadzić ją. Coś ma się zadziać. Nie wiem. Klikamy. Przyjaciele. To jest. <gasps> Kim ty jesteś? Zostaw mnie. Spadł, spadł, spadł. Ty możesz pływać po wodzie? Nie gadaj. Idź. Idź. Co to jest? Czekaj, i chcecie mi powiedzieć, że ten ktoś za tym wszystkim stoi, tak? Za respieniem tego błędu? Co to jest? Tak jak tam to jest błąd, to jest jeszcze jakiś większy błąd. I ten śmiech, jak on zaczął się śmiać, o co tu chodzi? Dobra, spróbuję z nim zawalczyć. O! O!
I dobra, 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 dobra. Chilluj, chilluj. Czekajcie, to trzeba w dobry sposób zrobić. Może wylejmy pod nim lawę, czekajcie. Spróbujmy to zrobić, błagam. Nie gadaj. Ja do lawy wpadłem. Mój plan nie poszedł po mojej myśli. Widzimy się jutro. Elo.